Teraz pokażę wam, jakby to wyglądało z printem, czyli z funkcją print. Trochę wolniej idzie moim zdaniem, chyba że lagi są aż takie. No, lagi są.
Lagi są chyba. No osiem T P S to ja się nie dziwię.
Lagi są po prostu. No tak. Jak widzicie, liczby sobie idą w dół. Cały czas schodzą sobie w dół. Tak więc teraz to też zakończymy. I teraz yy, tak. Czy ktoś z was bawił się kiedyś grafiką w Computercrafcie? Ogólnie czy starał się jakoś tak ładnie upakować to wszystko na ekranie? Nie wiem, czy widzieliście bankomat zresztą. Mogę wam yy, zresztą, jeżeli chcecie, mogę wam pokazać kod bankomatu. On nie jest akurat, w sensie mało kto go teraz będzie potrafił yy, zhakować, ponieważ nie ma już dyskietek. Nie będzie tak łatwo można się dostać do komputera. O ile mi się uda wejść.
Ktoś i tak już udostępnił dzisiaj kod, tak?
No tak, bo ktoś dzisiaj już kod udostępnił, tak, Pikaka, mówimy o tobie. Yy, muszę teraz dostać się do, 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 do. Tutaj, okej.
I teraz pokazuję wszystkim, jak można pobrać twój program.
No, proszę, oni i tak tego nie zapamiętają. Okej.
Ale jest wszystko nagrane.
No przecież ja mam ten dostępny ten program na Pastebinie, więc wiesz. Więc to nie jest problem. Mówię, no, no Jezu, pobierajcie sobie bankomaty, dopóki nie macie ten yy, dyskietki, która o, która o wszystkim zarządza, to nie macie nic tak naprawdę.
Dyskietki. Nie macie F T P, nie macie nic.
No dobrze, Mitnik, rozpracuj.
To jest tylko klient.
To jest tylko klient. Reszta, yy, czyli strona serwerowa jest znacznie w innym miejscu. Ale dobra.
Wymyślony przeze mnie.
Tak, ja wezmę jeszcze... Użyję sobie magicznej dyskietki, tak? Która spowoduje, że będziemy mieli bankomat, tak? Ok. Jest dyskietka? Jest, jest dyskietka, dobra.
Nie, Log, nie możesz jednej dyskietki. Na pewno nie, nie tej.
A mogę wpłacić pieniądze?
<laughs> Płacić pieniądze.
<laughs>
Okej. Eee.
Yy, chyba nie jest zdefiniowane coś. Yy, nie ta strona dyskietki.
Aha, tak. Nie, nie ma moich... Nie, nie ma po prostu moich tych, y, moich plików, w sensie moich... Chwila. Je-, jeżeli chcecie, na moim Pastebinie, o ile ktoś umie wejść na niego, mam takie dwie fajne, y, dwa, dwa takie fajne A P I. Zresztą no, Pigaka już je udostępnił, więc <laughs> nie ma co się... Ale możecie je pobrać i tak, więc <coughs> nie ma problemu z tym. U D trzy A W H X Q to jest tak zwane A P I Graph, które ma, y, ró-, różne funkcje graficzne.
Grafika.
Czarny potem. Jezu, czemu ty wszystko chcesz naraz? Jeszcze raz ci powtarzam, nie przeszkadzaj. Czas na pytania będzie potem. Chyba że masz pytanie odnośnie czegoś, co aktualnie przerabiamy. Na razie no. To jest tylko takie pokazanie, raczej wstęp do, do tego. Tak, bo Pastebin to jest strona, gdzie się udostępnia programy. Ogólnie skrypty po prostu, kody. Pastebin get G siedem P J U sześć X Z. I to jest file. Ok. Zaraz zobaczycie dokładnie. O Jezus Maria. No jak to nie ma? Musi mieć.
Chcę zadzwonić do Nila.
Żadną wartość.
Zobacz w ogóle, co on potrzebuje.
Ha, swoją drogą muszę tu zmienić. Grab w right center. Tej lampki to musisz się zgłosić do Szarnego, bo to jest jego ten. To jest jego program tak naprawdę. On go napisał, więc ja nie będę się wtryniał. Um,
Mateusz, nie biegaj. Siadaj na miejsce.
on chyba nie jest na ten. Yy, na tym.
Siadaj na miejsce.
On nie jest na tym. Weź go na spawna.
Tak, jeżeli byłbyś się w stanie, jeżeli był, dałbyś radę, w co wątpię ogromnie, to tak, mógłbyś sobie dodać kasę, ale musisz też jeszcze wziąć pod uwagę to, że musisz rozpracować system, który tam jest zastosowany. A co do pytania y, Pigaki, jeżeli chodzi o liczniki prądu, to napisałem to ja, bo nikt inny tak naprawdę nie pisze tych programów tutaj. No i Lobo też ma kilka programów w swoim, w swoim biurze. A licznik sekundnik, ale który? Który licznik sekundnik, bo nic tu jeszcze nie ma. Widzisz, Lobo, co wyjaśnia Pepe? Bo jeszcze nie ma nic na ekranie. No, no, no właśnie, ten, który, no. <laughs> Gdzie? Ten, który pisaliśmy ten program, no to co? No przecież był, bo ten, nie? Bo my go pisaliśmy teraz, nie? Więc tak jakby, no ja go wam pisałem swoją drogą. Mm. Dobra, bo nie wiem na jakie, na jakie pytanie yy, odpowiadać. Log trzydzieści siedem. Da się zrobić zegarek, ale tylko na czas minecraftowy. Chyba że chcesz yy, ten. Chyba że chcesz, yy, żeby... Jak to się mówi? No, chyba że chcesz sobie do, dodawać po kolei sekundę i tak dalej i liczyć te godziny. No, mi jakoś to ten... Nie, nie pasuje, nie? W sensie, no nie chciałbym tego robić. No, raczej pi- pisać takiego programu, więc... Bo tu po prostu mamy coś takiego jak O S Time i to jest funkcja, która po prostu bierze ten czas minecraftowy i tutaj i do komputera wyświetla i to jest wystarczające. Tak więc ja jeszcze raz zobaczę. Zobaczymy jeszcze raz. Szkoda tylko, że wszystko tu jest, no ale... <coughs> Log, my, po-, y, w sensie, ja, ja jestem programistą, tak? Ja z tym wiążę swoją przyszłość, że tak powiem, swój zawód, tak? Więc ja muszę wiedzieć y, dużo i nie tylko na temat y, tego jednego języka, który to, bo to jest język Lua, tylko też na wiele różnych innych języków programowania ogólnie.
Hey, wake up.
Ja jestem samoukiem.
Tak, a z kolei Lobo jest samoukiem i też y, czasami ja mu pomagałem w takich... O właśnie, Lobo, zobacz, co to jest.
Czekaj, bo mi spami na Pepe na tym, na TeamSpeaku.
No, a zobacz na czacie na M C. Jakiś... To jest jakiś program czy coś? Czy może nas DDoSują?
Dido.
Nie wiem. DDoS?
Tak.
Mhm.
No super. To co z tym zrobimy?
Banować.
Ale kogo?
<laughs> Te wszystkich.
Kogo?
Wszystko.
Tych wszystkich.
Wszystkich. Wszystkich, no dajesz, banuj wszystkich.
User in your channel was banned from the server.
<laughs> Pepe?
Tak, spokój.
Ej, on non-stop ten tworzy nowe konfigi.
No i co? Myślisz, że fajny jest? Ale ciągle left the game, left the game.
A to jest...
Mhm.
Y,
Nie ma jo join, tylko cały czas left.
on cały czas innych I P jedzie. No dobra, nie będę się teraz ten...
Ale mówię, ciągle jest left the game.
Mhm. O, Mitnik, skoro będziesz się uczył C, to, to powodzenia. Fajny język, naprawdę. Mitnik będzie, bo to jest szczegół taki, że yy, po prostu to jest tak, że ktoś się próbuje dostać na serwer, ale zanim, zanim wyświetli się komenda yy,
On wysyła zapytanie do serwera.
tak, no po prostu wysyła za, zapytanie, a to, że jest tak śmiesznie wszystko wykonane, to po prostu no nie pokazuje tego joint i nawet i cały czas tylko pokazuje to left the game. No dobra, ale no, przejdźmy dalej, bo potem... Ciekawe, komu tak zależało na DDoSie. I to, i to nie jest DDoS, tylko chyba raczej DOS po prostu. Czyli je, jedna osoba to robi. Bo, bo jakby był, jakby był DDoS, to by nas tu nie było już.
User in your channel timed out.
No.
Po prostu pukawka ma zabezpieczenia antydidosowe, tak?
A ktoś się pytał, czy chcesz darmowego DDoSa.
No też.
Ktoś się tu wczoraj pytał, czy chcesz darmowego DDoSa.
No właśnie. DDoSa, to jest DOS, a nie DDoS. Niech się najpierw nauczy.
No.
A y, Mitnik, skoro ci przyjdzie Arduino, to, to pozdrawiam, bo też jestem użytkownikiem Arduino.
Ta? Co robisz?
Ja różne rzeczy, akurat y, bawiłem się w napędzanie dyskietek, ten, w sensie, że grałem y, muzykę na, na
A. Mhm, na dyskietkach.
Komarowi się nudzi.
dyskietkach, tak. Komarowi się nudzi. Dziecko myśli, że DDoSa robi. <laughs> Dobra. Y, ja jeszcze raz zobaczę to dokładnie. Gra. No działa. Z inputem się nie bawiłem, nawet nie wiem, co to jest. Y, Green kropka P L, ten zegar na spawnie to nie jest element C C, to jest ten. To jest industrial panel z włączonym timecardem. Arduino jako kontroler do P C. No to tym się jeszcze nie bawiłem.
Mhm. Nie?
A to też, za, to też zależy, co masz, bo jak masz Arduino Leonardo, co ten układ, czyli ta Atmega, która tam siedzi, łączy się bezpośrednio przez U S B, to wtedy masz łatwiej.
Mhm.
Ale jak masz Arduino Uno na przykład, gdzie ta Atmega, to no właśnie, to ta Atmega, nie wiem, czy zauważyłeś, na początku ona się łączy przez, ma osobny układ do, do komunikacji ten z...
Dobrze, Patapon mówi, po lekcji o takich rzeczach.
No, po, po tym, po wykładzie.
Dobra, no.
Bo lekcję przeciągasz.
Dobra, bo tak, właśnie. Okej. Tylko mówię, no to jest ciężkie, że ten nie chce działać, nie?
Bo masz w dwunastej linii se błąd.
To, to... Ale w jakiej?
W dwunastej.
Czekaj. Attempt to index, a nie... A, a poczekaj, zrobimy coś takiego. Nie, reboot i tak nie działa.
Nic ci to nie da, mi się zdaje.
Bo, mo, bo może się A P I, A P I się rozwaliło.
Nie da ci. Nie da ci to.
Da się.
Nie.
Jak ma się A P I źle wgrane, to może sporo dać. Tylko mówię, ja tutaj zawsze O S unload A P I robię, więc to mnie dziwi właśnie. O, działa, widzicie? Mówiłem wam, źle się A P I załadowało. Dobra, powinno działać. <coughs> Aha, tak, prawda. Już włączam, już włączam. Tu i tak będę musiał potem wyłączyć też komputer, bo tu ma zabezpieczenie. Zresztą mogę to zabezpieczenie wyłączyć teraz. Ktoś tu chyba... Lobo?
Ja piszę do Awelkisa.
Dobra. Yy... Może ktoś napisać Mateuszowi, żeby się nie wydurniał? Edit ban
Kiedyś już usuwałem tysiące takich plików, bo mi miejsca brakło, to dość szybko zapycha limit ilości plików.
format.
No co?
Ok. Usunąłem teraz to zabezpieczenie, będzie łatwiej. Ok, start. Ok, i, i włączamy. Lag. Bankomat.
No tu troszeczkę się wykraszowało.
Podaj nick.
Nie, nie, dobrze jest, no.
Ładnie się rozjechał na cały ekran, wszystko.
No, rozjechał się dość mocno, ale to właśnie też o to chodzi.
User joined your channel.
Tak więc widzicie, że ten, że
Kto to dołączy?
User was moved to your channel.
Co się...
to tak to właśnie ja. A no. I on podobno wszedł, ale już go chyba nie ma. Chyba, że się zmieni. A nie, ja nie mam życia. Aha, to pewnie Pepe.
Aha. Więc odbanuj. <laughs> Nie.
Okej. I nie wiem, czy widzicie, yy, ta linia tutaj.
Widzę.
Jeżeli wy ją zobaczycie, ta linia tutaj z tych takich podkreślników zrobiona.
Jednego podkreślnika ci brakuje.
Yy, nie, po prostu to jest ograniczenie tego monitora. Nie da się tego, tego ostatniego znaku zrobić.
A u mnie się jakoś daje w tym w biurze. Calutkie.
Tylko z, zważ też na to, że ten monitor nie jest na całą szerokość. Jego można jeszcze, jeszcze rozszerzyć.
Mój też nie. Bo jest właśnie tej szerokości chyba. Tylko jest wyższy.
Tak? No ciekawe. Dobra.
Zobaczymy później.
Czemu jak wcisnę Enter, to wykrzaczy?
No to wciśnij.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ja, ja dodałem tu dyskietkę, więc...
A. Ale...
Dobra, i teraz y, ta linia, którą tu zrobiłem, ona jest zrobiona funkcją. Tylko jedną funkcją. Zaraz, zaraz wam zresztą pokażę, jak, yy, tak, write'em. Ona jest zrobiona write'em, ale nie write'em. Ona jest zrobiona write'em. Ale szczegół taki, że zresztą mogę wam to pokazać. Albo inaczej, pokażę wam po prostu to, jak to wygląda, tak? Że to nie jest po prostu z lewej gór, z lewego górnego rogu i wszystko widać, tak? To wszystko jest
User in your channel was banned from the server.
rysowane na bieżąco. To wszystko jest rysowane na bieżąco, czyli yy, wszystko jest, zresztą tak, cały monitor jest odświeżany, czyli nie, nie ma potem nic na nim i jest na nowo wszystko rysowane. Możemy zresztą wejść, piszę swój nick, żeby nie było, że na kogoś się wbijam.
A, widać pin!
Jak wi... nie widać pinu.
<laughs>
Teraz tak. Nie wiem, czy zauważyliście, teraz yy, wygląda to znowu, czyli tu wszystkie te na środku informacje zniknęły, pojawiły się zresztą nowe, tak? Pojawiła się nazwa klienta, w tym przypadku mój nick. I zauważcie, jak, jak, jak to jest zrobione. Nazwa klient jest od lewej strony, a nazwa użytkownika jest rysowana do prawej strony.
Czyli wszystko tutaj jest tak y, bardzo graficznie, tak? Bardzo graficzne podejście jest w tym przypadku. Nie chuj, nie powiem ci. Zauważcie znowu. Znowu jest wszystko wyczyszczone.
Wypłać! Nie wypłacisz tu.
Wiem, że nie wypłacę. Znowu jest wszystko wyczyszczone. No jestem biedakiem, wiem. <laughs> Dobra. Wszystko było znowu wyczyszczone. Na nowo był narysowany panel, ten górny, czyli bankomat, klient i stan konta jest tutaj dodany. Jak widzicie, znowu y, ilość tego, ile mamy y, kasy na koncie, jest oznaczona tutaj, znaczy jest wypisana do prawej strony. Znaczy od prawej strony jest rysowana tak naprawdę. I mamy znowu opcje pokazane i one też są w pewien sposób formatowane. Oczywiście można je dać powiedzmy na, na środek. Można też zrobić coś takiego, że strzałkami się będzie operowało między tymi trzema y, wartościami, tak? Czyli powiedzmy strzałka w dół, to skoczy nam z wypłać do przelej, albo jeszcze raz strzałka w dół i to przejdzie nam z przelej do zakończ, a na przykład damy strzałkę w dół, to przejdzie nam z zakończ do wypłać.
User in your channel timed out.
I na odwrót. I tak dalej, nie? I na dole mamy tutaj znowu kolejną rzecz y, zrobioną w pewien jakiś tam troszeczkę inny sposób. Czyli po prostu mamy napisaną y, jakiś tam tekst na dole ekranu, na samym dole, żeby nie pisać zaraz po tym, co my napisaliśmy, tak? Czyli żeby całkowicie zagospodarować ten ekran tutaj. I mamy przedstawione, co, co musimy podać, czyli numer i strzałeczka i po tym mamy kursor, czyli tutaj wpisujemy dane. My oczywiście chcemy wyjść, bo nic tutaj innego nie mamy. I znowu wracamy do podajnik. Kto powie, co tutaj w tym programie jest zastosowane, że on wraca do tego miejsca? Mitnik dobrze powiedział. Pętla. Kubiks też. Pigaka również. To jest pętla i w tym przypadku jest to pętla nieskończona. Dobra. Teraz, żeby Wam przedstawić y, do, dokładnie, y, w jaki sposób to wszystko y, <coughs> się ustawia, mogę Wam pokazać zresztą ten plik, tak? Graf z funkcjami graficznymi. Tutaj mamy rysowanie na środku. Tutaj wiadomo, jest troszeczkę matematyki użyte. No bądź co bądź informatyka to jest matematyka i od tego się yy, nie można No właśnie, nie, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, jak zatrzymać program, który jest y, zapętlony w funkcji nieskończonej. O, dobrze, kontrol T. No, wszyscy wiedzą, dobra. Tutaj mamy write C middle, czyli y, tutaj write center to jest rysowanie na środku linii, a write C middle to jest rysowanie na środku linii i na środku ekranu całego, czyli yy, <coughs> można powiedzieć tak, że yy, funkcja pierwsza była użyta, gdy mieliśmy napisane bankomat dollar craft, tak? To było rysowanie na środku, ale na środku danej linijki, na której się znajdowaliśmy. Z kolei write C middle był, był używane, gdy było podaj pin albo podaj nazwę, tak? Podaj nick. To był właśnie C middle, czyli na środek ekranu. I to jest funkcja draw line, czyli rysujemy linię, tak? Po prostu mamy, y, dostajemy tutaj przez tą y, funkcję term get size dostajemy długość, y, nie wiem, czy Lobo jesteś na konsoli,
Nie, nie jestem.
User joined your channel.
bo mamy non-stop null receiver i jest tego od cholery.
E, a zobacz, co jest na TeamSpeaku. Życie przez R Z. <laughs>
Życie, życie, jest Nobelon. Nobelon! Jeszcze.
Noberon.
No tak, więc no. Nie wiem, co tu dalej powiedzieć. Mamy ten... Mm, draw line. No dobrze, Pigaka, nie, nie, nie musisz ro, ro, tego rozumieć.
I bardzo dobrze.
Wa- ważne, że wiesz, ważne, że widzisz, jak działa, nie? Nie musisz programu rozumieć, przynajmniej, no. Potem jak będziesz chciał, możesz sobie spróbować takie coś napisać, no ale to jest twoja, twoja tam sprawa, nie? For, y, draw line to jest rysowanie linii, tak? Czyli widzimy, jest pętla for, o której zaraz jeszcze powiemy, która rysuje nam y, <coughs> przez całą długość ekranu, rysuje nam po kolei myślniki. Tak? Potem mamy jeszcze draw S-line, czyli rysujemy linię z jakimś tam wybranym symbolem. Ten symbol możemy sobie wybrać.
Mamy prostą funkcję clear, która zastępuje nam parę tam, dwie takie podstawowe tam funkcje, o których zapowiem, czyli term clear i term set cursor pos. Write right, czyli yy, kiedy funkcja rysuje nam od prawej,
Czarny, Fire cały czas tłumaczy.
a write last line to jest właśnie to, co widzieliśmy na końcu z tym numer, czyli rysuj w ostatniej, znaczy pisz w ostatniej linii, tak? No. Ale o tym mówię, to jest to troszeczkę wyższa szkoła jazdy. My powiemy sobie o bardziej przyziemnych sprawach, tak więc yy, wróćmy jeszcze na chwilę do pętli, żeby wam dokładnie to wszystko wytłumaczyć. Skoro mamy pętlę while i yy, w miarę to ogarniamy, bo chyba, ch- chyba że ktoś nie ogarnia. Jest to ktoś, kto nie ogarnia pętli while? Są, są, kilku ich jest <laughs> jeszcze. Dobra, to miejmy nadzieję, tak? While często jest używane właśnie jako pętla nieskończona lub pętla, która używa zmiennej yy, do definicji, czy ma działać dalej, czy nie, tak? Natomiast teraz opowiemy sobie o funkcji, o, o pętli, która bardziej opiera się na cyfrach, tak? Powiedzmy mamy, yy, mamy i, które jest równe jeden. Powiedzmy chcemy, żeby, żeby nasza pętla wykonała się tylko i wyłącznie dziesięć razy. W takim momencie musimy użyć pętli for. Możemy while'a, ale to będzie troszeczkę bardziej skomplikowane. For i równa się jeden, czyli nasza zmienna i równa się jeden, tak? Przecinek. I teraz piszemy, do jakiej cyfry ma yy, nasza i dojść. Tylko i wyłącznie cyfrę piszemy, nic więcej. I robimy do, czyli tak samo jak w, w, w pętli, tak? W pętli while, tak? Czarne nie spamuj. Wiemy, co tu się stanie, ale nie spamuj, bo widzę na konsoli, że spamujesz. A i tak źle napisałeś. No to czemu widzę muted I P address from szarny for i równa się jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No więc nie pisz tego. Patrz po prostu, co robię. I czasami pytaj się o coś, co... Yy, pytaj się o coś, jeżeli czegoś nie rozumiesz, a nie wychodź na przekór.
Bo nikogo tutaj nie uczysz, ja tu jestem od uczenia. <coughs> Teraz co możemy y, napisać? Czyli co musimy napisać, żeby sprawdzić, y, czy na pewno na, nasza y, pętla zostanie wykonana dziesięć razy. Podpowiem, że trzeba napisać print. Albo write.
Lub write.
Lub write, tak, ale co dalej? Czarny dobrze, ale o coś jednak za daleko. Starczy, że wpiszemy samo i, czyli naszą zmienną. Yy, log. A co zrobić, jak wyskakuje no such program? No po prostu nie ma takiego programu. To jest komunikat. Nie ma takiego programu. I teraz zobaczcie, pętla. Jest dziesięć.
Za szybko.
No co z tego, że za szybko? To ma tylko pokazać, ile, ile wykonuje tego, tak? Jest dziesięć.
Tak, ciekawe, na jeden siedem dwa wbił, no.
Mhm, tak.
A ja jestem adminem.
Mogę nawet dać sleep zero jeden, tak? Czyli będzie jeszcze szybciej. Jezu, jakie lagi. Ile jest T P S-ów?
Nie, prawie jedenaście.
Dobra. E, save.